Hej, witam Was w kolejnym Summer Vlogu i dzisiaj jest ostatni weekend przed moim wyjazdem. Mam nadzieję, że się ten wyjazd odbędzie. Nakładam właśnie krem z filtrem, bo jest mega duże słońce i na pewno nie obędzie się bez kremu z filtrem. A o jakoś 12 wychodzę do kosmetyczki ogarnąć brwi, bo może Wy tego tak nie widzicie na filmie, ale już troszeczkę te brwi mi zarosły, a chciałabym, żeby one były fajnie wyregulowane przed wyjazdem. Tutaj mam płatki, bo dzisiaj się ani nie maluję, jestem już prawie ogarnięta, tylko jestem nieubrana, jestem w takich ciuchach po domu. Chociaż ta bluzka nie jest po domu, ale już zaczęłam w niej chodzić tak jak po domu, więc no. Tutaj mam właśnie płatki, moje śniadanko, bo jest godzina chyba 11. Ja dzisiaj nie muszę się nic ogarniać, no bo jak widzicie idę do kosmetyczki, no to nie będę się malować specjalnie. Widzę się w centrum z Karolem, bo on kończy pracę jakoś tak, to około 15 się spotkamy i tam właśnie będziemy jeszcze bilety chcieliśmy wydrukować na samolot. No i ogólnie po takie ostatnie rzeczy pozałatwiać i tam jakiś obiad czy coś, bo dzisiaj Karol u mnie zostaje. Muszę ogarnąć, a propos, to muszę jeszcze zająć się <laughs> ogarnianiem pokoju, bo nie spościeliłam łóżka, nic nie zrobiłam, a jak on tu przyjdzie, to fajnie było, jakby był w miarę porządek. Okej, my już wróciliśmy. Jest godzina 19:27. I pokażę Wam teraz, co kupiłam, bo miałam kupić tylko dwie rzeczy, a skończyło się na tym, że wydałam prawie 60 zł. Ale teraz Wam zrobię taki szybki haul. Mamy taki żel pod prysznic, ja go nigdy nie miałam, wzięłam go tak na wypróbowanie, bo w sumie nie mam żadnego żelu, a właśnie we wtorek wyjeżdżam. Taki peeling to jest w sumie uzupełnienie, bo on był na promocji w Rossmannie i on mi się mega super sprawdza, ale już mój jest tak na wykończeniu, więc kupiłam po prostu nowy. I kupiłam również z Rossmanna, też było to na promocji, taki żel i on jest na wypróbowanie, bo jeszcze go nigdy nie miałam, ale słyszałam, że właśnie ta seria vegan od AA jest bardzo fajna. No i w Rossmannie kupiłam jeszcze taką maseczkę, stwierdziłam, że to będzie super, jak na przykład się jakoś opalę czy spiekę, to na twarz taka maseczka wieczorem będzie super. I takie dwie rzeczy na wypróbowanie. To jest żel, który Karol miał i ma w sumie. Ja go wypróbowałam, używałam go dwa razy i mega fajnie mi się sprawdził, więc kupiłam dla siebie pełne opakowanie. Oraz taki tonik z Ziai. I tak to wytnę, bo ja nie przeklinam.
<laughs> No, w filmie chyba.
No i taki tonik, też go nigdy nie miałam, ale potrzebowałam, bo już ten, który miałam z Garniera, mi się kończy. No i na wypróbowanie, wiem, że Ziaja nie ma jakoś super dobrych składów, ale jakoś mi się sprawdza, więc chciałam wypróbować te dwa produkty. Więc tak się prezentuje mój haul. No i oczywiście kupiliśmy z Karolem maka, ale tego już Wam nie pokazuję. I teraz będziemy oglądać... O, nie wyostrzę się. Teraz będziemy oglądać Stranger Things i to jest 5. odcinek. Tak, został nam trochę 5. odcinka jeszcze, więc pewnie tak będziemy cofać. No. Mam tak, że nagrywam coś, a później montuję i takie, na chuj to mówiłaś, wyłącz to, wykasuj, wykasuj.
Idzie burza.
I z 30 minut robi się 10. Mamy kolejny dzień i niestety dzisiaj byłam na siłowni i zauważyłam, że ta dziura się powiększyła. Niestety, no i muszę kupić po prostu nowe leginsy, no bo nie mam w czym ćwiczyć na razie, więc odpuszczam sobie siłownię niedzielę i poniedziałek, no a we wtorek już leginsy powinny przyjść, no i też jadę na wakacje, więc nie będę tam ćwiczyć. I pokażę Wam, jakie zamówiłam. Jak widzicie, wybrałam firmę Strongpoint, bo teraz są duże przeceny i stwierdziłam, że sobie wypróbuję. Natomiast na pewno będę kupować Gym Glamour, tylko czekam na minus 30% u nich. I powiem Wam, które leginsy wybrałam. Zastanawiałam się nad tymi bordowymi, ale ostatecznie je odrzuciłam. Stwierdziłam, że chcę klasyczne, takie podstawowe. I ja kupiłam te zwykłe, czarne, modelujące, bezszwowe, bo tu były jeszcze jakieś 24 godziny i nic szczerze nie wiedziałam, o co chodzi, więc kupiłam takie standardowe. No i one się tak prezentują. Jestem ciekawa, jak będą wyglądać. Wzięłam rozmiar M na L, więc mam nadzieję, że będzie dobry. O kurde, przybliżyłam. Tak się prezentują, więc mam nadzieję, że będą spoko. Tutaj mam walizkę i będę się teraz pakować, ale już tego Wam nie będę pokazywać, no bo po prostu już to było w poprzednim vlogu, chyba tak? W poprzednim albo jeszcze poprzednim, najwyżej gdzieś tutaj będziecie mieć adnotację do tego. Tam było to samo, tylko po prostu na 5 dni, a tutaj będę zabierać jeszcze japonki, nie będę długich spodni brać, same takie, wiecie, luźne rzeczy, stroje kąpielowe, ręczniki. No i tak wszystkiego dzisiaj nie spakuję, bo jeszcze mam część do wyprania, do wyprasowania, ale takie rzeczy, które już mogę spakować, to po prostu tutaj już włożę, żeby były. Nie wiem, czy widać, ale tutaj nałożyłam sobie pastę na twarz. Nie wiem, czy to dobrze, bo to nie pasta wysusza, ale nałożyłam, bo robi mi się taka bomba pod skórą. No bo ostatnio nie odżywiałam się niestety za zdrowo. Więc tutaj właśnie nałożyłam sobie taką pastę, no i zobaczymy, może to coś da. Mam nadzieję, i że nie wysuszy mi skóry, tylko ją zniweluje. No i mogliście zauważyć, że ogarnęłam brwi. Wczoraj byłam u kosmetyczki i właśnie byłam na regulacji przed wyjazdem, więc tak to się prezentuje. Hejka, mamy kolejny dzień, jest dzisiaj poniedziałek. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo po prostu miałam taki gorszy humor i nie chciałam po prostu wam takiej złej energii przekazywać. Ale dzisiaj już jest dobrze. I niestety ten vlog miał być tylko z piątku i z soboty, ale nie mam tyle materiału, więc stwierdziłam, że nagram jeszcze poniedziałek. A jutro już wyjeżdżam, więc nie wiem, jak ten vlog zmontuję, bo chciałam mieć dwa filmy zmontowane. I teraz właśnie zabieram, jak widzicie, jestem już pomalowana, ogarnięta, więc będę nagrywać filmy. W sumie chyba jeden, bo nie chce mi się więcej. Zobaczę, czy będę miała ochotę jeszcze po tym filmie nagrywać coś jeszcze. I nagrywam projekt Denko, który, jak widzicie, tego vloga prawdopodobnie już jest, bo chyba chcę go wstawić jako pierwszy film.
Więc jeżeli nie widzieliście projektu Denko na moim kanale, to oczywiście zapraszam. Dobra, skończyłam właśnie nagrywanie filmu. No i tak jak myślałam, nie pokazałam wszystkich produktów, ponieważ po prostu tego byłoby za dużo w jednym filmie i pokazałam tylko część. No a to, co mi zostało, zostawiam na kolejny projekt Denko, bo nie chciałam nagrywać takiego długiego filmu. Na pewno schowię te produkty, które tutaj mi zostały. Ja sobie trzymam je w takiej reklamówce, a resztę po prostu już powyrzucam, bo nie potrzebuję. Mamy godzinę 10:30. Teraz będę zabierała się za montowanie obu filmów i vloga i tego, bo chciałabym puścić render później i wrzucanie filmów, żeby przez noc mi się to najwyżej jeszcze powrzucało na YouTube'a, zrobić opisy, miniaturki, wszystko, bo te dwa filmy jak będę mieć, no to dwie soboty do... Sobota chyba wypada 8, no to idealnie będę mieć cały film na cały tydzień i jak wrócę, to sobie zacznę nagrywać kolejne filmy. Jeżeli chodzi o pakowanie, to niestety nic się nie zmieniło. Nie wiem, czy Wam coś pokazywałam w ogóle i ile Wam pokazywałam. Więc tutaj przygotowałam sobie większość kosmetyków, bo tu jeszcze będzie odżywka do włosów, dezodorant, nie, dezodorant mam tu. Coś tu jeszcze będę dokładać. Tu nie ma kosmetyków, tu jest głównie pielęgnacja, ale schowałam sobie już biżuterię, tutaj są kolczyki i tutaj są też kolczyki w sumie. I tutaj jest chyba też jakiś naszyjnik. Takie dwie maseczki sobie wzięłam na wakacje, stwierdziłam, że przydadzą się, jak się opalę. Płyn micelarny, mam nadzieję, że mi tyle starczy. Mydło, wiadomo, żel pod prysznic, no takie możecie sobie przeglądnąć i zatrzymać, jeżeli chcecie zobaczyć, co tutaj mam. Krem do twarzy, krem taki, wiecie, na całe ciało, pantenol, gdybym od przypadku się spiekła. Więc w sumie do walizki zostało mi tylko wrzucić suszarkę, grzebienie, kosmetyki, wszystkie kosmetyczki oraz jeszcze mi zostało, no wiecie, ubranie bluzki, bo tutaj mam właśnie taką bluzkę plażową i spodenki takie typowo na plaży. Jeszcze tutaj będzie jedna, ale ona się wysuszyła, więc będę musiała ją przeprasować. Tutaj mam dwie piżamy, ręczniki, ręcznik na plażę i tutaj są spodenki. Wzięłam 4 pary, zobaczymy, w ilu będę tak naprawdę chodzić. Tutaj jest, wiadomo, bielizna, stroje. Jeszcze tutaj będę musiała jedną górę od stroju dać, bo kupiłam w sobotę chyba. Tak, kupiłam właśnie górę od stroju, taką mega ładną różową z Reserved, bo była promocja za 30 zł. Więc ją jeszcze tutaj dołożę, ewentualnie gdzie indziej, bo nie wiem, czy tu się zmieści. Tutaj też jest część bielizny i jeszcze tutaj wsadziłam wszystkie japonki, dwie pary biorę. I tutaj też są jeszcze jedne buty. No i tak to się prezentuje, jeszcze mam sporo miejsca, więc mam nadzieję, że zmieszczę się bez problemu. Na pewno chcę wziąć współlokatorów, bo ta książka już jest zaczęta.
Tak, tutaj mam właśnie 30 stron, ja ją zaczęłam na wyjeździe właśnie w góry. No i widzę, że jest trochę podmoczyło ją, ale nie wiem od czego nawet. No i na pewno chciałabym ją skończyć. Zastanawiam się, czy do samolotu wziąć sobie tą chyłkę, bo mam 273 strony, czyli jakaś połowa książki, troszeczkę mniej. I czy brać tą, czy wziąć kompletnie nową książkę? Nie wiem właśnie, bo ona jest dość gruba, a mogłabym wziąć zupełnie nową książkę, ale chyba wezmę tą, bo myślę, że dużo aż tak nie będę czytać na tych wakacjach, więc jak wezmę jedną książkę taką, to myślę, że spokojnie mi starczy. Więc biorę dwie chyba te książki. I jeszcze będę brać Tatuażystę z Auschwitz, natomiast ta książka jest u mojego dziadka na dole, więc nie chciało mi się teraz iść, ale sobie ją chyba spakuję również. Miałam nagrywać dla Was jeszcze, jak robię paznokcie, ale szczerze powiedziawszy nawet nie wiem, czy będę je robić. Miałam pierwszy raz zrobić sobie swoje właśnie tips, znaczy boże, żele z przedłużaniem, ale chyba nie wyrobię się, bo jest już 22, więc nie wiem, czy będę robić te paznokcie. Na pewno będę malować jeszcze paznokcie u stóp, ale to zwykłym lakierem. No te przydałoby się <laughs> zrobić, ale chyba mogę się nie wyrobić. Co ja tutaj mam? Kosmetyki jeszcze są niespakowane. Dzisiaj użyłam sobie taką maseczkę na twarz z jajki i na stopy użyłam taką maskę, żeby one były takie fajne, mięciutkie. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, bo teoretycznie mogłabym jeszcze nagrywać, ale chciałabym ten film już zmontować i wyrenderować, żeby już był zrobiony. Więc jeszcze raz mam nadzieję, że film Wam się podobał, a my widzimy się już w kolejnym vlogu albo innym filmie. Cześć!